Siemanko. Co oni znowu robią? Znowu robią te rabaty. Szybkie wyznaczenie jajo. Ciąg dalszy rabat. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, tego jest tutaj multum. Jest co robić. Tutaj wygląda, jakby były z cztery osoby, są trzy. Chwilami są dwie, więc zobaczymy, jak to pójdzie. Mamy jajo, widzicie te szpilki? Te szpilki to są wymiary z projektu. Ten projekt za chwilę zobaczymy. To są wymiary z projektu. Wymiary z projektu i dlatego, dlatego wyjdzie to jajko. Lecimy jakby przy szpilkach, przechodzimy. Oczywiście nie łączymy taki sznurek prosto, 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 prosto od szpilki do szpilki, tylko takim łukiem robimy. Majster to sobie przygotowuje teren. Kielnią, którą tam ma, tą kwadratową, sobie ładnie rysuje boczkiem linię, trajektorię lotu. Tu powiedzmy, gdzie jest przed nami ten łuk. Ten łuk to jest improwizacja, bo on nie ma wymiarów na projekcie. Tak samo po drugiej stronie. Tam łuk też była improwizacja, bo po prostu nie było wymiarów, punktów odniesienia. I tak to wyszło. I tak na planie jest. Miało być takie zgniecione jajo, wyszło zgniecione jajo. I to majster robił cały dzień, klepał. Tutaj oglądaliśmy to kilkanaście sekund, oglądał, to, oglądał, układał, klepał to cały dzień. A tu jest kolejne jajo. Mniejsze, dużo mniejsze, dwu, trzykrotnie nawet mniejsze od tamtego. Ale też będzie jajo, nie ma okrągłu, nie ma tutaj koła. I podobna sytuacja. Wymiary, wymiary z projektu. Wymiary skąd są, skąd są brane? Nie od drzewa, od krzaka, tylko po prostu od płotu. Odległość, przypuśćmy, tam na wprost do nas za tujami od płotu będzie, przypuśćmy, dwanaście metrów. Tu w lewo sześć metrów do płotu i wychodzi nam miejsce, przypuśćmy, jakieś tam, powiedzmy, punktu szpilki, tak? I tak jest kilka dookoła takich punktów i, i lecimy. Też ta strona, tu gdzie teraz widać po prawej stronie, prawa strona chyba tego jajka też chyba nie była, nie była zwymiarowana. Też majster to z oka zrobił. Po prostu połączył jakieś te punkty do siebie tak, żeby jakoś to wyglądało. Przypominało to jajko, jajko z, z projektu. I tak to wyszło. Zrobił sobie jedno, jedną linię wewnętrzną dookoła, żeby po prostu widzieć całą trajektorię koła tego jaj, jajka lotu. Jak to zrobić po prostu, żeby tam, wiecie, nie połamało się. Nie jedzie od razu dwóch. Kładzie najpierw jedną, sprawdza linię i dopiero drugą dokłada. Upalny czwarteczek. Ostatnia robota. Tutaj, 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 tam i tu. Tu gdzieś się będzie kończyć. A tak to wygląda pomału. Oczywiście burza była, wszystko zalało. Taką swoją drogą. Tu już ogród się dzieje. Ale już coś widać. Jakieś wałki, nie wałki.
Elegancko. O, kolejne jajo. To nie jest koło, to jest jajo. Miało być jajo, jest jajo. Tu gdzie stoimy, to będzie trawa oczywiście. No i tu widzicie, tam aż do końca się wężyk wije. I to jest koniec, będzie chodnik. Tu jak sznurek widzicie, jest odcięcie, będzie chodnik. I tu rabata. Siódma godzina, ta kamera chodzi. Dobra, idziemy robić. I tak jak majster wspomniał, to jest ostatnia rabata. Wyjście po lewej stronie mamy, to tam się zawija łukiem, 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 pyk. Wczoraj to wszystko było przygotowane, wysokości, sznurki, wszystko było nabite, te, te wymiary z projektu, tak wcześniej wspominałem, ale tam majster jeszcze musiał swoim kopytem po prostu poprawić. Teraz zobaczcie sobie, nasypuję betonu. Beton jest robiony z, z piasku sianego, zero dwa. Na betoniarkę jest wsypane piętnaście łopat piasku, wiaderko, wiaderko wody i trzy łopaty cementu. I takie wiecie, to musi być takie lepkie, to nie może być klucha, bo wam będzie tańczyć. Jeden rządek jak położycie, takim powiedzmy na takiej papce, jeszcze to się może udać. Ale za chwilę jak to majster będzie dokładał drugi rządek, to on będzie jakby wypychał. Się zrobi taka kwitnąca kapusta, będzie się rozpychało wszystko. Nie będzie szło tego sklepać. A tak po prostu musi być w miarę twardo, stabilnie, żeby można było to klepnąć, ale musi to być taki beton. I teraz majster jedzie dopiero drugi rządek. Jechał jeden rządek, jakiś tam odcinek, sprawdzał trajektorię, czy mu pasuje, czy nigdzie się nie tnie linia i jedzie drugą. Tam wylewa, wylewa mleczko cementowe dla kontaktu z tym betonem, bo ten suchy beton, półsuchy beton po prostu jest za suchy i dwa, że jest po prostu ciepło, bardzo ciepło jest i to szybko paruje. I zanim sobie, jak sobie nasypiecie za daleko czasami, zanim dojedziecie do końca, to po prostu będzie problem z tym betonem. A tu sobie rzućcie oko na projekt, te wszystkie kurcze kreski, tam gdzie strzałki pokazane są, to są właśnie te rabaty. Możecie sobie cofnąć, spauzować, zobaczyć te jajka, czy faktycznie są jajkami. I praktycznie tu mamy koniec, tu jeszcze majstrowi zabrakło kostki. Za chwilę to dokończy. Praktycznie rabat mamy koniec. I tak tu mówił majster, jest sznurek, to jest, yy, to będzie chodnik. Nie trudno się domyśleć. Po lewej stronie schody, schodzimy z tarasu, myk, myk. Wszystko w kancie, bo to jest duża kostka, więc żadnych jakichś tam skosów, łuków nie wchodzi w grę. Wybieramy całą ziemię, znaczy całą, jakbyśmy całą wybierali, to byśmy się dokopali, jest jejku, jejku.
Dosyć twardo, stabilnie, twarda, twarda, twarda ziemia. Wykopujemy na obrzeża. Na obrzeża wykopujemy i tutaj ciekawostka, zawsze wykopujemy trzydzieści, tu wykopujemy trzydzieści sześć. Dlaczego? Bo sznurek będzie o sześć centymetrów obniżony, a obrzeża będą chowane. Także kostka będzie ósemka i będą, będą tylko obrzeża trzymały dwa centymetry. Zapomniałem zrobić zdjęcia, jak to wygląda, bo z drugiej strony jest ogród, że tak powiem, wykończony i jak to fajnie wygląda, że po prostu ogród dotyka kostki i nie widać tego obrzeża. I co teraz? Mamy wykopane. Te wszystkie tutaj jeszcze widać jakieś tam fosy, przelotki. Tu będzie ma-, masa tych, y, właśnie przelotek, arotów do, do wody, do nawodnienia, jakieś tam, y, kable, wiecie jak to jest. Lepiej sobie przez chodnik wkopać, yy, zamocować, zakopać, bo później jak? R-, ryć chodnik bez sensu, nie? Dziury wszystkie wykopy zasypujemy podsypką piaskowo-cementową. Chyba że robicie wszystko na kruszywie, cały chodnik będzie na kruszywie, to robicie wszystko kruszywem i, i zagęszczacie. Każdą, y, każdą wykopkę, powiedzmy przelotkę, dziurę, co robicie, wszystko trzeba zasypywać i zagęszczać i wtedy macie pewność, że podłoże będzie równe. Nigdy ziemią nie z-, nie zasypujemy. Nie, znaczy ziemią. Nawet tym, co wykopaliśmy, chyba że wykopujemy w czystym piasku, to co innego. I naj-, najlepiej taki, taki wykop zlać wodą, z-, zalać go po prostu, żeby to siadło. Tam majster pierwszy rząd zaczął od rogu, w lewo, bo tam będzie wynikowo chodnik do furtki. To samo teraz wklepuję wewnętrzny, y, od, od wewnętrznego narożnika w stronę tam bramy, w lewo, też od całych. I tu zobaczcie, od narożnika jedzie też od całych, bo tu będzie wynikowo docinka przy, przy stopniu. Wychodzi duża docinka, więc możecie śmiało taką docinkę zrobić przy stopniu. A tym bardziej, że to będą chowane, więc ich tak nie będzie widać. Nawet jak wam się coś w-, w-, uszczerbi przy takim, w tym momencie, yy, znaczy przy tej metodzie, że są chowane, obniżane te krawężniki i obrzeża, to nie ma większego znaczenia, bo i tak tego nie będzie widać. Tu po prawej stronie akurat, gdzie widzimy, będzie ogród. Znaczy ogród, ogród będzie wszędzie, tu będzie kora. Tu będzie kora, tam gdzie między tymi rabatami, ten paseczek taki widzimy, to będzie, to będzie trawa. Pod domem raczej też będą jakieś nasadzenia, jakaś tam kora. No, chwila mamy. Dlatego ten wykop był na trzydzieści sześć centymetrów. Obniżamy sznurek i wstawiamy go jakby sześć centymetrów niżej do obrzeża. Zlewamy wykop, bo wcześniej był zlany wykop, nasypujemy podsypki piaskowo-cementowej. Wstawiamy obrzeża. Przed obsypaniem też zlewamy. Też zlewamy i później, później po obsypaniu znowu zlewamy, czyścimy tak teraz i kończymy praktycznie to wstawianie. Zobaczymy jeszcze sobie, jak to przegląd tego dzisiejszego dnia. To była ta cała rabata. Aha, i mleczkiem też jakby zalewamy boki, bo ten beton jest półsuchy, po prostu jest za suchy, żeby je zas-, zasklepić. Trzeba było mokrzejszym robić. To wtedy zalewamy mleczkiem i poprawiamy takim grubym mleczkiem, takim gęstym. A teraz zobaczymy, co za majster pakunek przyniósł na budowę.
To co tą ziemię gdzieś tam, za ten, za płot?
Węchę coś zrobić do ściągania tego tutaj?
Nie, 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 nie.
Trzeba, masz plan jakiś?
Tak.
To co, te narzędzia gdzieś po...
Ten wąż w pizdu. Nie, narzędzia zostają.
Tak mogą być?
Tak.
Wąż tylko, nie?
Tak. Teflon, teflon. Tu będziemy gdzieś mieli dwa centymetry. O. Nie. sto dwadzieścia. No stawiamy sto dwadzieścia. Od do. sto dwadzieścia. Jest sto dwadzieścia. Jest sto dwadzieścia. Sprawdzamy.
A. Już nie łapię, bo już ich nie ma. Tylko dwa załapało. Szkoda, żeby to się zapieszczyło, nie? Czyli sto dwadzieścia pięć to jest maks, a minimum tym siedemdziesiąt. siedemdziesiąt jeden. Tu potrzebujemy dwa centymetry. Dlaczego dwa? Zaraz zobaczycie. To mogło być dłuższe, bo po co komu więcej jak dziesięć centymetrów? Czyli to mogło być dotąd. Nie widać. To mogło być dłuższe, bo jeżeli stopka dojdzie do góry, to po co wam więcej jak dziesięć centymetrów? Czy tu śmiało mogło być dłuższe, nie będzie odchodzić. O. Dobra. Przygotowana. Jak widzieliście prezent od Mimala, oczywiście to jest prototyp, wielu, wielu już pytało o cenę, gdzie można kupić, jak to działa i czy działa. To jest na razie w fazie testów, właśnie żeby sprawdzić, co trzeba poprawić, co można ulepszyć, co można wywalić, albo co można dodać. Już majster ma tam pierwsze pomysły, spostrzeżenia, już coś tam wyczaił, chwilę tym popracował, chwilę, no widać, że cały chodnik tutaj. Byście to widzieli już dawno, tylko po prostu nam na poprzednich budowach klienci zmienili plany i te chodniki, które mieliśmy robić, po prostu przestały być chodnikami, się połączyły do placów i po prostu nie mieliśmy gdzie tego sprawdzić. To jest do stu dwudziestu centymetrów. Dlaczego tylko do stu dwudziestu centymetrów? Bo to być łata, łata ręczna właśnie na takie właśnie rzeczy dla małych takich powiedzmy ekip brukarskich, gdzie robimy na prywatkach. Gdzie się trafiają, gdzie się trafiają takie chodniki. I teraz zobaczymy, jak to działa.
Nie brakuje ci podsypy?
Działa? Działa. Jakie były teraz dwa, dwa problemy? Pierwszy to mogło to być kruszywo, nie piasek, bo piasek jest lepki, a dwa, że ten piasek był bardzo mokry. I to jest duży minus takich rzeczy właśnie, że ten piasek, ta podsypka piaskowa, cementowa, ona oblepia i to trzeba czyścić. Tu widać było majster, że nie wiem, czy było widać, czy nie było widać. Czyścił to. Chyba, że tego nie było widać. Yy, trzeba to zaraz zmywać i to trzeba, trze-, trzeba tego pilnować po prostu, żeby w te łaty, wiecie, to wszystko tam gdzieś tam w te gwinty nie wchodziła, nie wchodził piasek z cementem. A jak wejdzie i wyjdzie, to nic się nie stanie. Tylko żeby tego nie zostawiać.
I tylko o to chodziło. Tu już majster ma pierwsze spostrzeżenia i już coś tam powiedzmy, że informacja pójdzie i będziemy dalej działać w tej, w tej, w tej sprawie. Tu nasypujemy podsypki piaskowo-cementowej, od rurki do rurki, równiutko robimy. Taki pas będziemy jechać, tam od tyłu, aż od tam za bobem co jest, aż tutaj do nas właśnie ten chodnik. Bo to jest cała, cała jedna linia. O, tutaj właśnie majster teraz to mył, czyścił to. Wiecie jak to jest, nie? Latem spoko, nie? Zmyjesz, spłuczesz i za chwilę możesz to po prostu odstawić, to ścieknie i nic się nie stanie. Ale zimą, jak to zmoczysz, to przez dwa tygodnie to jest mokre. I oczywiście woda nie służy. Woda, piasek, cement. I tam majstry zaczynają. To jest ta główna linia nasza całego podjazdu, która ma się licować ze schodami. Zobaczymy, czy się miną, czy się nie miną, czy się zejdą. Pierwszy rząd dopasowujemy. Trzeba podsypać, dosypać, wyrównać. Różnie to wychodzi. Niby to są poziomy rurki, wszystko ustawione, ale jak wam kostka, kostka dwa milimetry się trafi inna wysokość, to was, was po prostu zaskoczy. A powiedzmy, że jesteśmy na styk ustawieni, co do milimetra. I zobaczcie, trzeci rządek wszedł, wszedł. Idealnie pasuje do obrzeża. I to pójdzie tam w lewo do góry, tam w stronę tarasów, ten duży, ostry kant. Chciałem powiedzieć łuk, zakręt, bardziej zakręt. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tutaj pięć rzędów, tylko tyle. Bo sprawa wygląda tak, że jest to piątek i po prostu jeden musi jechać szybciej, bo ma urlop i tak wyszło i jest gorąco i w ogóle. A propos gorączki, to wszyscy zresztą widzieli, jak to się robi na budowie, taką gorączkę. Chłopacy też, też robili takie rzeczy, że szybciej jechali godzinę na budowę i godzinę szybciej po prostu zjeżdżali. Tego, te, tego upału godzinę jest mniej, tak? trzy cztery dni z rzędu takiego upału no nie wpływa na, na koordynację ruchową zbyt dobrze. Moment ułożone. Plus jest taki, taki <laughs> kostki chciałem powiedzieć, to są płyty. Płyta z Cimerlocka Senso Grande chyba, tak? Jak pamiętam. Nie przygotowałem się, znaczy nie przypomniałem się, bo tam powiedzmy, że kładzie się dosyć szybko, ale żeby ją donieść w miejsce kładzenia, to jest katastrofa. Tam majstry sobie zlali wodą, bo tam jest podbudowa betonowa, twarda, żeby, mu, żeby majstrowi to się jakoś zagęszczało. Tak samo płyty, pytania się pojawiały, czy to zagęszczać takie płyty. My zawsze je zagęszczamy. Kładziemy już je kilkukrotnie, już je kładliśmy w różnych kolorach, ale w tych wymiarach po prostu i zawsze je zagęszczaliśmy i nie było z tym problemu. Ładnie się układają. Plus jest, znaczy plus, minus jest taki, że musi być grubo podsypki. Tak, tak przy multikompleksie. Tu się jeszcze przejdziemy, to jest zakończenie tygodnia, można powiedzieć. Tu majster nie pokazał, ale do schodów, ale wyszło, do, do schodów się zgrali. Tutaj ładnie do, do obrzeży pasuje.
Tu jest to wejście, ten zakręt, co mówiłem, i ten cały ogród. Widać, że, widać, że już coś widać. Jeszcze te górki ziemi trochę przeszkadzają, ale już ogród jest praktycznie, tylko te rabaty tutaj po-, połączymy je tylko do tego chodnika, żeby dotkły. I praktycznie mamy cały ogród skończony i zostaje nam tylko tu, zobaczcie, gru-, kubka gruzu, to trzeba wy, wy, chciałem powiedzieć, usunąć, wywalić. O, tam już widać ogród, tak ładnie leży, kurczę, nie będzie go widać, nie zapomniałem tego pokazać. I tu macie ten projekt cały, jesteśmy tu na dole, przy kółeczku. Łata, jak się sprawdziła? Działa. Działa, są pewne poprawki będą naniesione. Tutaj mamy jakieś zwarcie. Chodniczek, to był właśnie piątkowa robota. Szybki przegląd tygodnia, niewiele się działo, tym bardziej, że w poniedziałek było święto. Fajnie, że byliście, dzięki za uwagę. My tam musimy jeszcze w przyszłym tygodniu podjechać, bo ten te gruzowisko z przodu posprzątać i skończyć wjazd, podjazd. Wytrwałem, dziękuję, że tyle wytrzymali. Na razie.